Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Kolejna pobudka z kryptoekipą. Mamy osiemnasty czerwiec i lecimy z naszymi tematami. Bardzo dużo dzieje się w internecie, także teraz pobudki do poniedziałku będą skupione głównie na F T O Barcelony i będą głównie skupione na Chiliz, a więc musicie mi wybaczyć, dlatego że gdzieś tam inne tematy zejdą trochę na, na drugi tor, natomiast jest to na pewno wydarzenie, który, o którym jest głośno w internecie, dlatego będzie trochę więcej o nim, ale również inne nasze tematy postaramy się tutaj zaczepić. Już dzielę się ekranem i pokazuję, co dzisiaj udało się przygotować. Jeżeli chodzi o, o sytuację na rynku, no to na tym głównym market capie mamy spadki. Cena bitcoina dzisiaj dziewięć tysięcy czterysta dziewiętnaście. Natomiast to, co wszyscy zauważyli, mamy bardzo zielono na małych altcoinach z małym market capem, a więc na pewno DeFi tutaj jest tym kierunkiem, który jest absolutnie dzisiaj na topie. Większość dobrych projektów DeFi z małym market capem, ale z fajnymi partnerstwami, z fajnym projektem bardzo mocno się rozwija i tak naprawdę nie trzeba być żadnym Sherlockiem Holmesem, nie trzeba być żadnym Nostradamusem, żeby znaleźć dzisiaj projekt z tej grupy, który może, który powiedzmy w niedawnym okresie czasu zrobił sto czy dwieście procent i praktycznie większość naszych projektów również jest na dużym, dużym plusie. Słuchajcie, to od czego zaczynamy, to o czym dzisiaj sobie powiemy najwięcej, jest to F T O Barcelony. Przypominam, że jeżeli ktoś szuka informacji, jest na moim YouTubie film, również mamy polską grupę, gdzie dostajecie informacje. Natomiast chciałbym trochę dzisiaj szybciutko tak z-, trochę ostudzić głowy, ostudzić nastroje i pamiętajcie, że będzie to F T O inne, będzie to F T O wyjątkowe, będzie to F T O, gdzie będzie mniej tokenów na rynku, więc trzeba wziąć pod uwagę wszystkie scenariusze. Pierwsza sprawa jest taka, można na tym F T O stracić jak najbardziej i trzeba o tym wiedzieć i trzeba o tym mówić. Przyjmijmy sobie prosty scenariusz, że wszyscy kupują Chiliz, bardzo dużo ładuje się Chiliz. Z tego, co pokazywał C E O, już ponad chyba milion dwieście tysięcy dolarów jest dzisiaj wrzucone zarówno na Socios, jak i na giełdzie, a więc już dzisiaj wiadomo, że wszyscy nie kupią. W momencie, kiedy osoby nie kupią, zaczną wyprzedawać Chiliz, cena z Chiliz może zlecieć dziesięć, dwadzieścia, może nawet więcej procent i wiele osób, które załadowało się po to, żeby kupić właśnie Barcelonę, niestety, ale jeżeli sprzeda te Chiliz, jeżeli wchodzi tylko spekulacyjnie, tylko krótkoterminowo, to po prostu ten portfel będzie na minusie, a więc o tym trzeba też wiedzieć. Czy to mamy jeszcze tutaj informację, że być może ta alokacja, tak to nazwijmy, te, te, te supply, które zostało rzucone, będzie zwiększone i być może więcej osób kupi, natomiast zobaczymy. Ja podchodzę do tego bardzo spokojnie, ja jestem w projekcie dłużej, więc na, To jest właśnie to, czego staram się Was nauczyć w każdej pobudce. Jeżeli idzie jakieś duże wydarzenie, musimy wchodzić dużo przed. Ja informowałem o F T O Barcelony ponad miesiąc temu i wtedy mówiłem, żeby kupować właśnie Chiliz i po prostu do tego się przygotować. Teraz Chiliz bardzo fajnie idzie w górę, oczywiście nie ma tu pionowej kreski, nie ma tu nagle trzydzieści procent w górę, natomiast systematycznie łapie te procenty po pięć, po osiem procent i oczywiście jest to związane z tym, że wszyscy ludzie wyprzedają też fantokeny, które właśnie spadają, żeby mieć jak najwięcej Chiliz przygotowane na F T O Barcelony. No i tutaj może być taka sytuacja, że tak jak mówię, nie każdy kupi, natomiast każdy, kto przygotował się wcześniej, każdy, kto zakupił te Chiliz miesiąc temu, tak jak myśmy to zrobili, tak jak ja sugerowałem, to myślę, że nawet jeżeli będzie spadek na Chiliz, to w tym momencie moje ostatnie zakupy pokazują na Chiliz plus dwadzieścia procent, więc ja się tego nie boję. I też przygotujcie się na taki scenariusz, że być może te F T O Barcelony jest dobrym czasem, żeby zakupić inne fantokeny. Być może to jest inny czas, żeby pomyśleć o zakupie innych fantokenów, dlatego że większość ludzi dzisiaj realizuje zyski na innych fantokenach i większość ludzi sprzedaje wszystkie inne fantokeny po to, żeby kupić, żeby kupić fantokeny, fantokeny Barcelony. A więc tutaj chłodna głowa, nie bierzemy pe-, pewniaka. Owszem, wszystkie F T O do tej pory odpaliły, F T O Barcelony przyćmiło nam oczywiście też trochę to, co było ostatnio, a więc F T O, które, a więc wejście wczorajsze na giełdę tokenu, Gala, tokenu Atletico Madryt, bo nikt o tym nie mówił, bo wszyscy gdzieś tam byli Barceloną, natomiast za-, zafascynowani, natomiast te, te wejście na giełdę Atletico Madryt znowu potwierdziło regułę, że, że cena na giełdzie była wyższa niż właśnie cena w F T O, a więc jest to kolejny fan token, który, który dał zarobić. Natomiast, tak jak mówię, te wszystkie F T O były inne, trwały dłużej, było więcej tokenów dostępnych w, w tej fazie, więc na F T O Barcelony trzeba się przygotować i liczyć z tym, że wiele osób będzie zawiedzionych, wiele osób wchodzi tylko po to, żeby zakupić ten token, szybko go sprzedać i zarobić na nim sto czy dwieście procent, więc chłodna głowa, podchodzimy do tego spokojnie, w Chiliz jesteśmy długoterminowo i tutaj liczymy na produkty. Mamy na Chiliz, na profilu Chiliz głównym bardzo fajny konkurs, a więc do rozdania jest pięćset dolarów, follow, retweet i należy pobrać sobie taką tapetkę, dać replay tutaj z, właśnie z Chiliz i z Barcelona i umieścić sobie tą tapetę na Twitterze, na swoim tym głównym zdjęciu profilowym i tutaj dziesięć osób dostanie po pięćdziesiąt dolarów, więc kolejna rzecz, warto brać udział w tego typu konkursach właśnie z nadchodzącym F T O Barcelony, także ustawcie sobie to, jeżeli ktoś wspiera Chiliz, jeżeli ktoś wspiera Barcelonę, to, to na ten czas F T O można, można sobie dosłownie na te parę dni do dwudziestego drugiego sobie to ustawić i wziąć, wziąć udział w tym konkursie. No i tak jak mówię, rozpoczął się trading na Galatasaray i zobaczmy sobie dzisiaj, jaka jest, jaka jest cena fantokenu Galatasaray. dwieście czterdzieści Chiliz, trzy przecinek osiemnaście dolara.
No i tutaj jest wzrost, jest na plusie, tak jak widzimy, wystartowało to grubo, była pionowa kreska, potem to spadło i dzisiaj trzeba jasno powiedzieć, bo wiele do mnie osób pisze, dlaczego fantokeny spadają, dlaczego inne fantokeny spadają. Jeszcze raz powtarzam, moim zdaniem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszystkie inne fantokeny spadają, dlatego że ludzie po pierwsze realizują zyski, a po drugie przenoszą swoje Chiliz na F T O Barcelony, bo chcą zarobić na tym F T O, więc dzisiaj być może dla wielu osób, które niekoniecznie zdążą na F T O Barcelony, jest dobry moment, żeby kupić właśnie fantokeny. I to, co zawsze powtarzam, pamiętajcie, że fantokeny nie powstały po to, żeby kosztowały dziesięć, dwadzieścia czy trzydzieści dolarów, tylko są to fantokeny, które mają być u-, użyteczne, mają mieć użyteczność, mają dawać kibicom konkretne bonusy, a więc tutaj czekamy na użyteczność i moim zdaniem, jeżeli cena fantokenu zatrzymuje się na plus sto procent, a więc robi sto procent od fa-, od fazy F T O, jest to, jest to bardzo dobra cena. To, co jest powyżej, jest to oczywiście dzisiaj wartość w stu procentach spekulacyjna. Jest również fajny konkurs, o którym wczoraj pisał, pisał na grupie nasz admin, a więc Robert. Token z okazji właśnie tutaj Pucharu Włoch. Niestety Juventus przegrał ten puchar, niestety dla mnie. Gratuluję wszystkim fanom Napoli, gratuluję wszystkim fanom Piotra Zielińskiego i Jarka Milika, bo to jest fajne, że Polacy grają dzisiaj w dobrych klubach. Także tutaj również follow, retweet i skomentować Juve czternaście i tutaj tych koszulek jest aż czternaście, więc myślę, że będzie można tutaj wygrać. Przypominam, że jak zrobimy pięćset osób na naszej grupie, to również dostaniemy jakieś ciuchy, będzie jakieś losowanie, a więc polecam jeszcze raz konkursy na Twitterze, bo jest to, jest to naprawdę bardzo fajna rzecz. Zbliżamy się do mainnetu Ghosta. I na razie cena Ghosta jeszcze nie, gdzieś tam nie poszła mocno w górę, mało tego, trochę spadła od tej ceny, po której ja kupowałem. Ja Ghosta kupowałem po jeden, jeden kropka siedem dolara, więc jestem na, na, na minusie. Czekam sobie tutaj na spokojnie, czekam, czekam aż ludzie będą gromadzić Ghosta po to, żeby go kopać, czekam aż ludzie będą gromadzić Ghosta po to, żeby stawiać masternody, wtedy moim zdaniem rozpocznie się skupowanie Ghosta i myślę, że McAfee zrobi tu robotę, gdzieś, gdzieś tam to wypromuje, więc ja sobie czekam spokojnie, <laughs> oj, znowu spada, znowu przez chwilę na czerwono, także, także to się zdarza, nawet teraz, gdzie mamy dobre czasy, rzeczywiście coś tam może spaść, a więc ja podchodzę do tego na spokojnie, ta cena się waha, niedawno mieliśmy jeden przecinek sześć, teraz mamy znowu jeden czterdzieści sześć, a więc spokojnie tutaj czekamy po prostu na wydarzenia. Mamy głosowanie na portfelu Unifyre Wallet. Kto nie ma tego portfelu jeszcze, to dzisiaj wrzucę na grupę Edukacja link, gdzie możecie sobie wziąć udział w konkursie, możecie też ten portfel pobrać, portfel innowacyjny, portfel, który daje fajne możliwości wysyłania linku z odbieraniem kryptowalut za pomocą social mediów. No i mamy tutaj Chiliz. Wczoraj byliśmy już na drugim miejscu, teraz patrzę, że jesteśmy na trzecim. Także ten tweet macie dodany również na grupie Edukacja. Oczywiście głosujemy na Chiliz. Myślę, że dodanie Chiliz do portfela Unifyre byłoby takim też dopełnieniem naszego partnerstwa.
i, było, i byłoby tym, co lubimy najbardziej, a więc spajaniem naszych projektów. Jeżeli ktoś ogląda pobudkę dłużej, jeżeli ktoś śledzi mnie dłużej, to widzi, że ja staram się pewne rzeczy łączyć, staram się, żeby pewne rzeczy były ze sobą powiązane. Nie ma tutaj przypadkowości i myślę, że wprowadzenie Unifyre, wprowadzenie Chiliz na Unifyre Wallet byłoby dla nas jako społeczności bardzo fajną rzeczą. Dzisiaj też dodam, dodam informację na głównych grupach Chiliz. Jeżeli społeczność zagłosuje, to myślę, że mamy szansę, mamy szansę tutaj powalczyć o, o ten listing, darmowy listing i przypominajmy, że, przypominam, że jeżeli będzie listing, to dla osób, które mają sto tysięcy Ferrum będzie oczywiście link drop. Jeżeli chodzi o RUNE i THORChain, mamy tutaj fazę testnet i wiele osób dzisiaj pyta mnie, dlaczego cena RUNE, dlaczego cena RUNE tak rośnie, skąd te wzrosty. Przypominam, że większość projektów, które mamy w naszym portfelu, projektów długoterminowych, są to projekty oparte na konkretnym produkcie. Są to projekty, które wnoszą konkretne rozwiązania, nie są to projekty, które jadą na hypie, nie są to projekty, które jadą na jakimś tam szybkim wydarzeniu, nie są to projekty przede wszystkim, które jadą na obietnicach, które nie wiadomo, czy będą spełnione. THORChain, mocne DeFi z, mocną, z mocnym produktem, a więc tą zdecentralizowaną giełdą, która ma łączyć blockchainy, systematycznie idzie do góry. Moje zakupy grubo ponad dwieście procent, jeżeli ktoś kupował w tym czasie, kiedy myśmy to podawali, to również tutaj, że tak powiem, jest ten procent dobry. Oczywiście kopiemy cały czas RUNE, dlatego że ja będę kopał do, do mainnetu. Cyfry bardzo dobre, dwadzieścia procent w dwadzieścia cztery godziny, siedemdziesiąt procent w tydzień. No i pytania, które codziennie mi zadajecie na grupach, czy warto jeszcze wskoczyć do tego pociągu, czy warto kupić THORChaina. Dla mnie, powtarzam, ja nie będę dawał tu żadnych porad inwestycyjnych, dlatego że jeszcze raz powtarzam, jest to moje prywatne zdanie, jest to projekt długoterminowy. Jest to projekt, niektórzy mówią na grupach o cenie jednego dolara, nie wiem, czy taka cena, nie wiem, czy taka cena jest możliwa, bo tu musi być duże zwiększenie market capu, natomiast uważam, że są tu podstawy do tego, żeby ta cena cały czas rosła i są tu podstawy do tego, żeby ten projekt szedł bardzo, bardzo mocno, dlatego że wnosi on innowacyjne rozwiązania i ma bardzo mocny pro-, produkt. No i jeżeli chodzi o kopanie, to też wczoraj na kilku grupach wiele osób pytało o procenty. R O I dzisiaj wynosi zero przecinek siedem procent tygodniowo, jak myśmy wchodzili, był, był to jeden procent, a więc mamy tutaj delikatny spadek. To, co jest ważne, zobaczcie, prawie osiemdziesiąt pięć procent jest zamrożonych tokenów, jeżeli chodzi o kopanie, a więc ta społeczność RUNE, ta społeczność THORChaina jest bardzo zdyscyplinowana, ponad osiemdziesiąt cztery procent kopie. W pewnym momencie było to nawet grubo ponad dziewięćdziesiąt procent, natomiast teraz przy tych wzrostach jest to normalne, że część osób po prostu realizuje swoje zyski. I te, taka sama sytuacja jest z Ferrum Network. Również projekt, który ma bardzo mocne produkty, projekt, który również wnosi in-, innowacyjne rozwiązania, projekt, który dzisiaj pracuje zarówno w Europie, jak i w Afryce, a więc aplikacja First Kudi, a więc portfel, portfel Unifyre, który jest portfelem innowacyjnym, jest portfelem bezpiecznym, jest portfelem z funkcją link dropu. I tutaj również te wzrosty nie są przypadkowe.
Ciągle mały market cap, lekko powyżej pięciu milionów, ciągle projekt, który gdzieś tam łapie wiatr w żagle. Pokazywałem Wam parę dni temu, że coraz więcej mocnych youtuberów tym projektem, tym projektem się interesuje, a więc czekamy tutaj, no i czekamy oczywiście na możliwość kopania tutaj Ferrum na portfelu Unifyre Wallet. Jeżeli chodzi o Rive X Foundation, projekt, który, który pokazałem ostatnio, również bardzo fajne wzrosty, natomiast tutaj jestem bardzo ostrożny. Ten projekt dzisiaj daj, daje nam ponad trzydzieści procent, mi chyba około trzydzieści procent od naszego sygnału, jedenaście procent w dwadzieścia cztery godziny, sześćdziesiąt procent w siedem dni. Natomiast projekt ciągle, ciągle mały. Pamiętajcie, że wszystkie projekty z małym market capem, wszystkie projekty gdzieś tam, które są nowe, niosą ze sobą ryzyko, natomiast ja swoje zyski zacznę tutaj realizować na poziomie pięćdziesiąt procent standardowo. Oczywiście każdy ma swoje poziomy, natomiast fakt jest taki, że na razie ten projekt idzie bardzo, bardzo fajnie do góry. Mamy fajny konkurs na CoinDeal. Ja lubię bardzo konkursy na CoinDeal, że, dlatego że zawsze, zawsze praktycznie każdy wygrywa, czy to jest głosowanie, czy to są jakieś inne rzeczy, zawsze uda zdobyć się ten, ten ich token, a więc C D L. I mamy tutaj, robią coś podobnego jak kucoin, a więc platforma będzie, gdzie będzie można tu zdobywać nagrody, gdzie będą jakieś airdropy, natomiast pierwsza faza tej platformy to polega po prostu na tym, że należy zaprosić ludzi na tą platformę, a więc rejestrujecie się z linku, link wrzucę pod tym filmem, link wrzucę na, na grupy, wystarczy się zarejestrować, zrobić proste, standardowe zadania na social mediach, no i nagrody iPhone, iPad, jakiś dron, Apple Watch, trzynaście Ledgerów Nano S, a więc tutaj naprawdę prościutkie zadania, warto, warto tutaj przystąpić. Jeżeli pójdą w kierunku CoinDeala, jeżeli pójdą w kierunku KuCoina, który przypominam, że też tam w pewnym momencie pokłócił się, pokłócił się z pewną platformą, z którą robił te konkursy, no to może być naprawdę fajna, innowacyjna rzecz. Niewiele giełd robi takie rzeczy, więc mocno tutaj CoinDealowi kibicuję. Zobaczymy, w jakim kierunku to pójdzie. No i po prostu bardzo prosta rzecz, zarejestrować maila, można wygrać nagrody, tych nagród jest dużo, wszystko potrwa dwadzieścia dni, potem będzie druga faza, a więc start tej platformy, no i zobaczymy, jak to wszystko będzie tutaj się rozwijało. Dwa projekty, które chciałem Wam dzisiaj pokazać. Pierwszy projekt betprotocol, projekt, który pokazałem Wam około tygodnia temu na grupie, natomiast w pobudce jeszcze o nim nie mówiłem. Projekt oparty na, na, na gamingu, można powiedzieć, na odpalaniu apek związanych z gamingiem. Projekt ciągle malutki, projekt ciągle z małym market capem, natomiast projekt, którym interesują się duzi gracze, między innymi osoby związane z Chiliz, między, oso- między innymi osoby związane z kilkoma innymi projektami. Projekt, który jest ciągle mały. Ja pierwsze zakupy zrobiłem, oczywiście pokazywałem Wam to, to na, na grupie Edukacja, a więc warto sobie pośledzić. Z nowych rzeczy będzie, odpa- będzie odpalony staking, staking na BitMaxie.
taki test staking, który da nam około trzydzieści pięć procent, tak? A więc całkiem nieźle. Potem będzie ten główny stake, a więc jeżeli ktoś myśli o zakupie BetProtocol, o sprawdzeniu tego projektu, no to warto od razu wrzucić to na stake i sobie robić te trzydzieści pięć procent, bo, bo bardzo fajne, bardzo fajne naliczenia. Cena dzisiaj zero przecinek zero jeden cztery, a więc ciągle, tak jak mówię, ciągle gdzieś projekt malutki, ciągle projekt tani, natomiast systematycznie tutaj, jak widzicie, jest sobie wzrost. Drugi projekt, projekt, o którym jeszcze nie mówiłem, L T O Network, projekt z grupy DeFi, projekt zajmujący się rozwiązaniami dla biznesu, blockchainem dla biznesu, projekt, o którym mówił Kamil Jarząbek i ja również od niego dowiedziałem się tutaj o tym projekcie. Projekt mały, ja jeszcze tutaj nie kupowałem, natomiast dzisiaj, jutro będę siedział nad tym projektem. Już dzisiaj daję Wam sygnał, żeby po prostu tutaj, tutaj mocno się przyjrzeć, mocno się przejrzeć, mocno gdzieś tam zrobić analizę. Jest kilka fajnych partnerstw w tym projekcie. Mamy tutaj między innymi I B M, mamy tutaj, mamy tutaj Dutch Blockchain, mamy kilka właśnie, właśnie większych, większych firm. No i na pewno dzisiaj jest to kolejny projekt, który będzie miał zaraz jakieś wydarzenia, tak? A więc jak popatrzymy sobie na Crypto Differ, no to zaraz tutaj będą szły jakieś wydarzenia, będzie mainnet update, będzie kilka ekscytujących newsów, tak jak oni to nazywają, więc moim zdaniem dobry czas, żeby temu projektowi się przyjrzeć i zobaczymy, jak tutaj będzie, zobaczymy tutaj, jak tutaj cena będzie, będzie szła. Słuchajcie, cały czas przypominam o konkursach na crypto kropka com, cały czas można tutaj wygrać, bo ca-, bo czekamy na ten syndicate na Bitcoina, więc warto tutaj dać retweet, warto tutaj polubić. Na dzisiaj tyle. Jesteśmy mocno skupieni na, na F T O Barcelony. Słyszymy się jutro. Dzięki za uwagę i słyszymy się, ekipa, w kolejnej pobudce.
Zrobiłam kupę. Kupę zrobiłam. Proszę, kupę mi.